Siema mordy, witam was bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie. Ja jestem Friz, jest ze mną Mati.
Witam serdecznie.
I słuchajcie, dzisiaj nagrywamy filmik, który był zapowiedziany. Będzie to reakcja widzów na mojego Merola i na jego przyspieszenie.
Na
Także słuchajcie, na samym początku też chcę na pewno powiedzieć, że jeżeli pod tym odcinkiem będzie ile bomba? Nie no, daj, teraz 80 tysięcy, 80.
75 tysięcy łap w górę. 80? No dobra, no dobra.
To zrobimy, słuchajcie, podobny film do tego, którego robiłem z Kruszwilem, jak ukrywaliśmy przedmioty, tylko że ukryjemy się my z Merolem, tak jak dzisiaj przewieziemy widzów, tylko że dzisiaj mówiliśmy, gdzie będziemy, tak wtedy znajdą nas i będziemy mogli ich przewieźć.
Kryjemy się w Merolu.
Kozacka sprawa, wybierzemy też miasta, więc możecie pisać w komentarzach miasta, a jeżeli ktoś jest nowy na kanale, to subskrybuje kanał w tym momencie, tutaj na moim paluszku pięknym, także subujcie kanał.
Tu, właśnie tutaj.
A jedna widzka, bo to ona, nie jest tutaj z przypadku, bo ona wygrała konkurs z tym barkiem, chodź Kinia do nas, dokładnie to była ona, także Kinia, dziękuję za wzięcie udziału, robiłem konkurs z tym barkiem u mnie na Instagramie, Kinga go właśnie wygrała, nagrodą jest wystąpienie w filmiku, w dzisiejszym filmiku, więc będziesz jako pierwsza sobie, a widzę, że się napiłaś, no to dobrze akurat, to git.
Właśnie tak.
Także Kinia, ja cię zapraszam do środka, chodź i lecimy z tym, lecimy, jazda! Ej, ty w ogóle, ty coś widzisz? Bo ty jesteś taka niziutka, ty nic nie widzisz stąd.
Widzę, widzę.
No to dobrze, zapinasz pasy?
Nie?
No to jaka gotowa, no?
Chwila.
Nie gotowa jest.
Czekaj.
Zapinaj pasy i lecimy.
A.
Najpierw robimy race starta, czyli launch controla takiego.
Mhm.
To jest takie mega szybkie ruszenie z miejsca. Gotowa?
Mhm.
Co?
Wow! Jezus.
A to i tak jest jakby dwa razy wolniej niż normalnie, bo dzisiaj jest mokro strasznie.
Serio?
Tak, mamy mokre opony i tak dalej, więc to nie są pełne możliwości.
O Boże. To chyba mnie słyszeli wszyscy.
<laughs> Dobra, to co, przejażdżkę robimy, tak? Weź sobie ostatniego łyka Tymbarka, bo zaraz jak stąd wyjedziemy.
Wow.
Ale jest ślisko dzisiaj, masakra. Wjeżdżamy w to, Kinga, dawaj, wjeżdżamy w to.
Dawaj, dawaj.
Nie no, żartuję, co ty, kobieto? Myśmy umarli, to nie jest GTA. Dobra. Nie wolno, ale...
No nieładnie.
Patrz, teraz jedziemy tak szybko już, że woda płynie do góry.
Wow. No.
Jak Kinga?
Super.
Bo nic nie mówisz, nic.
No, bo jestem w szoku.
W ogóle dzisiaj jest mega ślisko, bo pada deszcz i tak dalej, jest burza. Normalnie to by cię wgniatało, tak myślę, trochę bardziej, nie?
O Jezus.
No na suchej powierzchni to on tak cię wgniatał, że aż głową się waliło w ten, więc trochę był lepszy, no.
A to tak, widziałam na filmie, że wgniatała.
Nie no, przejażdżka świetna.
Dobra, tak więc dojechaliśmy, słuchajcie, są tu w ogóle widzowie, strasznie dużo, bo ja dałem znać na Instagramie, że będziemy nagrywać taki odcinek, no bo Kinga wygrała konkurs z Tymbarkiem, który tutaj właśnie jest. Weźmiemy też kilku widzów, przewieziemy, żeby im nie było smutno.
No.
Jak się Kinga podobało?
Super było, naprawdę.
Warto było brać udział w konkursie z Tymbarkiem?
Tak.
Warto, ekstra, no to super. Piąteczka. Tak więc jesteśmy na parkingu, ja wrzuciłem to Instastory do siebie, więc śledźcie Instagrama swoją drogą. 20 minut tylko było Instastory, a przyszło 13 osób w ogóle, siema! Elo! Siemka.
Hej.
To co, gotowi na przejażdżkę?
Jasne.
To jest na maksa, już się szybciej nie da, naprawdę.
Ale fajne. Tak do tyłu.
Znaczy wiecie, ogólnie dzisiaj jest mega ślisko, nie? Więc też na pewno sobie zdajecie sprawę z tego, że to nie jest takie maksymalne wgniecenie w fotel, no bo po prostu już koła nie nadrabiają. A jak wrażenia pierwsze?
Fajnie. Inaczej.
Inaczej? Inaczej.
Nie no, różnica jest straszna.
Świetne uczucie, naprawdę. Polecam.
Już się musiałam złapać.
Właśnie z przodu to jest najgorsze, że tutaj nie da się złapać z przodu. Jeździliście kiedyś jakimiś szybkimi, sportowymi autami?
Nie. Nie.
No to na pewno jest fajne doświadczenie.
Nie, ja nie.
Ja pamiętam, jak pierwszy raz wszedłem, znaczy ja miałem akurat głupio, bo jak pierwszy raz wszedłem, to nie mogłem jeździć szybko, nie?
Mhm.
No tak.
Więc ten, ale no kurde, było masakra. Uśmiech na twarzy nie schodzi przez cały dzień, nie?
Tak wlało, że masakra. Siema.
Lecimy, mordo!
O kurde. Ale zajebiste. Ja O kurde.
Co tam?
Zajebiście było. Sztos.
Zapnij pasy, mordo, no proste, że tak. Stary, muszą być pasy zapięte, wiesz? Gotowy? Co tam?
Serce
Tak? Dobra, jesteśmy z kolejną dwójką widzów, gotowi? Jak chcecie, to mogę Tymbarka wam dać. Proszę, proszę bardzo. Jakby dużo fajniejsze są wrażenia. Co?
Takie wrażenie.
Żyję.
Wow.
Żyję, jest dobrze. <laughs> Ale ABS-y zjadły tam... Czuliście, jak staliśmy w miejscu? ABS-y zjadły tam połowę naszej mocy. Ale i tak chyba było fajnie, co?
Tak poczułem, no.
A koleżanka jak?
Mnie tak wcisnęło strasznie.
Tak?
Nie spodziewałam.
Z tyłu jest podobno masakra, nie? Z tyłu jest podobno masakra.
Nie spodziewałam się.
Widziałem, najlepiej to wcisnął trąbę tam na filmiku tym pierwszym.
Tak, tak, tak. No wiesz, my mieliśmy też suchą nawierzchnię wtedy, było idealne warunki do tego, nie?
No.
Tak myślę, że się wam podobało, czy nie?
No fajnie, ale szkoda, że kurczę taka pogoda się zrobiła na tym Krakowie teraz taka.
Prawie jak na rollercoasterze.
No. Byłem dobrym taksówkarzem?
Chyba tak. Do zobaczenia na YouTubie.
Dzięki, dzięki. Piona. No, na razie. Cześć.
Ej, to tak długo nie było.
Cześć, bo byliśmy jeszcze na Ruczaju podłączyć baterię, wiesz? Dobra, zapinajcie pasy.
Wczoraj obczaiłem ten film, jeszcze raz oglądałem ten, jak schowałeś koszulkę wtedy z Suprema i myślę, kurczę, jakby taka akcja teraz była gdzieś.
No.
Patrzę dzisiaj Instastory, a tam <laughs>
No widzisz? Kozak.
Ej, ja przysięgam, że wczoraj rozmawiałam z tą przyjaciółką, z którą dzisiaj jestem, że mega fajnie by było tak cię spotkać w ogóle. Sporo osób widzieliście, no to ciężko określić.
Co? Jak tam wrażenia?
Jezu, wciska w fotel.
Tak?
Tak.
brakuje słów.
No właśnie, to jest naprawdę takie... Ja nie umiem tego określić.
To było takie jakby było sucho.
Ale nie! Naprawdę.
No, tutaj, bo tutaj już była taka, tutaj ta ulica była pod skosem i przez to spłynął z niej cały deszcz i ona była mega sucha i tutaj praktycznie w ogóle nie zamieliły nam koła, więc teraz był taki fajny wcisk, no fotel.
Jest, w ogóle mam takiego fuksa, bo ja tu nie jestem z Krakowa i przyjechałem na miesiąc do Krakowa tutaj teraz.
No, i akurat tu byłeś. Serio? A skąd jesteś?
Mieszka, z Zamościa.
Aha.
Pozdrawiam Zamość. <laughs>
Jak umiem się zazwyczaj wyrażać, to teraz nie potrafię, <laughs> naprawdę.
Proszę.
Tak, zobaczę, czy ja wyszedłem normalnie, bo to...
Ci dwaj, co tu stoją, we trójkę, to się śmieją, że się nie zapytam. Mam się zapytać ciebie, czy masz wolną sobotę, bo potrzebuję kogoś na 18.
Kurde, nie wiem. Co ja robię w sobotę? Nie mam pojęcia. Mam w ogóle taką blokadę, że mogę tylko 50 jechać jak coś, więc nie polecimy niestety szybciej.
Oczywiście, oczywiście.
Także musicie mi wybaczyć, no wiecie, jak to jest, nie? Co tam? Kolega, jak wrażenia?
A, dobrze, dobrze.
No, a koledzy się podobają. No i o to chodzi, i żółwior, i żółwior, i bardzo dobrze.
Tak.
No, o, jak ślisko.
No.
Kolega z tyłu uśmiech ma od ucha do ucha, nie? Ja patrzę, że jak masz na imię?
No, piękne auto. Max.
Max tutaj totalnie jest zadowolony chyba z tej przejażdżki.
Świetnie.
Czyli mówisz, Max, że jakbym był taksówkarzem, to normalnie byś mi zbił pionę.
Tak.
<laughs> Nawet dwie piony, kurde, kozacko.
Nawet dwie.
Hej, jestem Basia.
Cześć Basia, Tymbark dla ciebie.
O, dziękuję.
Nie pij w trakcie jazdy, bo będziemy mieli całe mokre auto.
Dobra.
W sumie co mi szkodzi. ABS-y działają. Dobra bomba, to co, wszyscy?
Wszyscy się przejechali i co?
Ale stary, no dla mnie takie, że aż mi sucho w gardle, więc...
Jak wrażenia, bo ja nie jechałem z nimi. Tak? Masz Tymbarka, wariacie, napij się.
Ja biorę sobie Tymbarka, zaraz się napiję. A tymczasem, mordy, dziękujemy za odcinek. Jeżeli chcecie więcej, tak jak mówiliśmy, takich filmów, 80 tysięcy łap i lecimy do jakiegoś miasta i się chowamy.
80 tysięcy łapek. I chowamy się z Merolem.
To będzie zarąbiste, to będzie zarąbiste, tak jak chowanie rzeczy. Wy zbijajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał, jak ktoś jest nowy. No i żegnamy się z wami, trzymajcie się, pozdro, siema i do kolejnego odcinka. Elo!